Nie? I oni muszą takie odgadnąć, co ty narysowałeś. I w ogóle. Albo zadanie jakieś.
To chwila nie idziesz tutaj?
Na razie nie.
Czy chwilę pijemy piwo na pół?
A masz?
No tu jest grybowskie.
O.
No dobre ono jest.
To soku, jak pójdziesz po sok.
Masz.
Tego to nie wiem.
Już zacząłeś nagrywać?
Mhm.
A jesteś?
A, no jedna osoba.
Nie, bo ja jestem.
Teraz?
Patrzę, no.
A zobacz, czy strasznie słychać klawiaturę.
Nie słychać cię praktycznie.
Halo?
Słychać.
Ale czasami jak coś nawala, to go nie słychać.
To chyba za głośno na klawiaturę. Dobra, a teraz? Jak mnie słychać?
No zacznij się budować i coś gadać.
No chyba git.
Halo, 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 halo.
No, słychać.
To dobrze.
Ale mnie wkurwiałem, miałem kogoś tak oglądać.
No, kogoś to może wkurzać.
Czyli filtry. O.
Po pierwsze to był ta czas. 3 godziny.
Nie mogę tego ustawić właśnie, nie da się.
No jak ty dla mnie przedłużonego wystawiasz?
No, w sensie jak ktoś płaci, no to wtedy, no to... Jeszcze nie wiem.
A jak będzie upływał czas?
No i będzie koniec.
No właśnie.
A czekaj, a teraz jak mnie słychać? Halo, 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 no w ogóle zajebiście, dawaj tu, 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 typy, typy.
No dobrze cię.
A klawiaturę słychać teraz głośno?
Nie, cio.
Ciszej chyba.
Nie, tu nie mam dziwnego głosu? O, trzy osoby się mam
Żeby ci jakieś towary.
To dalej... Czekaj. Próbujemy to ustawić, tylko nie wiem gdzie.
Kurwa, szkoda, że nie masz jakiegoś wygłuszenia na mikrofon.
No.
Jak będzie miał na sobie, to już będzie miał okej, nie?
Tak się słabo słychać.
Idę do lewo.
Czekaj, jak ja teraz miałem?
I co wygra?
Aha, dobra.
19 lat. 19.
Dzisiaj mnie kurwa. Ja pierdzielę.
Ciąćku.
Dobra, i czekaj. To było tu. To było tu. Dodaj czas.
Chwila.
Jak nazywa się? Zuzanna.
Wiem,
Nie muszę patrzeć.
Chcesz sezamowe?
Nie myślę,
Ja nie lubię sezamów, dobra.
Ale znaczy lubię, ale nie w paluszkach.
Ty wszystko tam wyciągniesz, to jest jak baby torba.
Ty, Danek, ja wiem, jak to zrobimy.
Halo, kapitanie.
Cześć, cześć, tylko czekaj, bo coś ogarniam, dobra?
Luz, luz.
Kupiłem nową klawiaturę i kamerkę kupię. Zainwestowałem.
Zajebiście.
Wyrzucałem pieniądze z konta i na 3 godziny mi wyślesz hajs, a Maksiu ci to zwróci.
Ty, Danek? Czekaj.
Ej, Maksiu, jak będziesz odblokowanego albo tego, to ja będę z tobą grał. Znaczy tam w grupach. I wygrywam na nim.
60 sekund.
I wygrywam na kimś takim tego.
60 sekund. Dobra.
Robicie jakiś hajs na pieniądze,
Dodaj czas. Ile to jest 3 godziny? Ty ile to jest minut? 60, 60, 120, 180.
180 minut.
180 minut. Dodaj.
Jest.
O, dobra. Dalej przejdź złotówkę, zobaczymy, czy działa.
Kurwa, moment.
Dziś chłopie mam Danka i Karolci przy sobie. Na całą noc. Na streama. Ty, ale chyba kupiłem coś, co ci będzie mega wkurzało. Jesteś Kacper?
No, jestem.
Posłuchaj tego, co kupiłem.
Słychać?
Ciula.
Nic nie słyszysz?
Nie, bo ci ciulowo słychać, chłopie, na live'ie, na Discordzie.
Jak mnie ciulowo słychać?
No chłopie, nie tak jak zawsze.
Aha, bo jest tłumienie hałasu włączone. Tłumienie hałasu.
Nie wiem, czy on noga.
No.
Poziom tłumienia przy ilu decybelach dać?
A ile dodałem potem?
Dobra, teraz jak mnie słychać?
No, ale pokaż mi
No, mów coś dalej.
Mówię coś, halo, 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 halo.
wygląda. Mogę namoczyć, ale to tak dziwnie jest.
No, cały czas tak sobie.
Ale co to, że mnie słabo słyszysz, czy co?
Co?
Ej!
Ciszej ty. Ściana. Mówię ci.
Dobra, czekaj. Dobra. A teraz jak mnie słychać? Na live'ie?
Jakby nie, to pudełko byś 2 tygodnie siedział.
Teraz już ci mówię. Weź ten... Weź przygłośnij siebie, bo mnie słychać głośniej od ciebie.
Danuś. 1 złoty. Snalisk już DBS.
Co?
A teraz jak mnie słychać?
Na live'ie?
No.
Bo na Discordzie cały czas słabo.
No to, a to jest półtorej minuty?
No 2,5, znaczy 3.
Ale co, że na słabo? W sensie, że ciulowy jakość dźwięku jest, czy co?
To co ile dodało?
3 minuty powinno dodać.
Ile dodało?
Teraz na live'ie słychać ten, bardziej klawiaturę
Minutę dodało.
Tak.
niż ciebie.
Minutę?
Minutę dodało.
Jezu, <laughs> już człowiek, czekaj, bo już... Co, słychać bardziej na live klawiaturę?
No, bardziej klawiaturę niż ciebie.
Mi się spać chce.
Aha.
Nie było. Nie.
To czekaj, zatrzymam live'a
Co?
Czemu jeździsz dzisiaj chce spać, jak dzisiaj nie chce spać?
i mam pomysł na inny.
Może.